Siemano, z tej strony Bartek i ty. Dzisiaj jest odcinek na moim kanale, pierwszy ogólnie. No, pokażę wam dzisiaj ogródek, właśnie, w ogóle zewnętrzną część. Dokładnie, zobaczcie. Nieładny? O, wbijcie 15 łapeczek w górę pod tym filmem. Będzie miło. Codziennie oczywiście nagrywam odcinki. No. Jak będzie 15 łapeczek, to wtedy mogę nagrać kolejny odcinek. A jak ja w sumie myślę, że 15 łapeczek dacie radę, no bez przesady. Dobra, pokażę. Widzimy się, jak będę pod moją kryjówką. Dobra, słuchajcie, właśnie idę. Tu jest jakaś ropa w ogóle. Tylko nie mówcie nikomu, że ja tutaj mam tajną bazę. Nikomu nie pokazuję z domu. Popatrzcie. No nie piękna. O, mój kijek. Dobra, nie będę wchodził, bo mi się dzisiaj nie chce. Dzisiaj w ogóle jest pierwszy odcinek na moim kanale. Polubcie go, możecie go udostępnić swoim znajomym. Dobra. O, tu sobie gimnastykę ćwiczę, dlatego trochę palę. Ubrania, piaskownica. O, stodoła, może stodołę wam pokażę. O, rowery. Tutaj nie będziemy wchodzić, bo tu jest bardzo brudno i tu nie ma sensu wam nawet pokazywać. Dobra, czekajcie, ja tu muszę rozkminić i pauzę. Dobra, jesteśmy w stodole. Popatrzcie, ile drewna. Zobaczcie, jaka stodoła. No i zboże. Tam w sumie nie będziemy wchodzić. A mi nie to, że to, ale mi się po prostu nie chce. O, tu jest piłka, beczki. Słuchajcie, to chyba... O, czekajcie jeszcze, tam widzicie? Dobra, słuchajcie. To chyba byłoby na tyle. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, dajcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego odcinka na moim kanale, mimo tego, że kręcę właśnie pierwszy odcinek na ten kanał, ale możecie go też udostępnić przyjaciołom. I trzymajcie się, pa!